Zrobiliśmy kiedyś ankietę na naszym Instagramie i co się okazało?
Aż czterdzieści cztery procent naszych obserwujących nie ma jeszcze swojej firmy.
Nikt nie chce tej usługi, albo ona się nie przyjęła, albo coś. Warto sobie pomyśleć, że może problem jest w metodzie, którą stosujemy i ona może nie jest odpowiednia.
Jeżeli masz po drugiej stronie partnera, który już pewne e, tematy przerobił i potrafi ci pomóc, no to droga do sukcesu jest dużo łatwiejsza. Marzysz o własnym biznesie, ale nie wiesz, od czego zacząć? Ten odcinek jest właśnie dla ciebie.
My jesteśmy Wall Printers i od trzech lat prowadzimy firmę, która wykonuje usługę za pomocą druku ściennego. Na tym kanale edukujemy i pokazujemy, jak wejść w tę branżę i zbudować skutecznie biznes oparty o tę usługę.
A dziś opowiemy ci, jak rozpocząć ten biznes. Ruszajmy! No dobra, Mateusz, ale dlaczego w ogóle taki temat?
Zrobiliśmy kiedyś ankietę na naszym Instagramie i co się okazało?
Aż czterdzieści cztery procent naszych obserwujących nie ma jeszcze swojej firmy.
Doszliśmy do wniosku, że bardzo dużo osób, które nas obserwują, są w tym samym momencie, w którym my byliśmy trzy cztery lata temu. Zastanawiają się, czy otworzyć jakiś biznes, a jeśli tak, to jaki?
Życie ucieka, trzeba by coś zrobić. Ja mówię, ale to zróbmy. Ale co?
Tak, widzimy teraz taki trend w społeczeństwie, ten dostęp do edukacji e, takiej biznesowej jest coraz bardziej dostępny i widzimy, że ludzie chcą w to iść.
Przez to coraz więcej osób pracujących na etacie zastanawia się nad właśnie wejściem w jakiś biznes, żeby zwiększyć swoją niezależność i robić coś, coś dodatkowego i coś, coś fajnego. Na początku dodatkowego, a później pewnie full time, nie?
No, nie ukrywamy, że jest to trend, który nas cieszy. Uważam, że to jest super znak, że młodzi ludzie coraz częściej chcą iść po prostu na swoje.
Tak, zgadza się, zgadza się. Polacy są pracowici, więc to jest yy, na plus.
Jestem kobieta pracująca, żadnej pracy się nie boję.
Dlatego dziś opowiem wam na własnym przykładzie, jak zacząć swój pierwszy biznes i jak do tego podejść i jak wystartować w nowej branży.
Pierwsze, nad czym się musisz zastanowić, to wybór tej branży. Są ludzie, którzy wolą iść w kierunku z własnych kompetencji i przejść z etatu na, na własną działalność, korzystając z tego, czego do tej pory się nauczyli. A jest to druga grupa ludzi, jak na przykład ty, gdzie chcemy kompletnie zmienić tryb pracy i szukamy czegoś zupełnie, zupełnie innego.
Czyli należałoby się zastanowić, czy to doświadczenie, które do tej pory zdobyliśmy na etacie, czy chcemy je poszerzać i robić je w ramach własnej działalności.
Wystarczy, że odpowiesz sobie na jedno zajebiście, ale to zajebiście ważne pytanie. Co lubię w życiu robić? A potem zacznij to robić.
Przemyśl i wypisz na kartce, co potrafisz robić, jakie masz kompetencje, jakie cechy osobowości wykorzystujesz w codziennym życiu zawodowym i zastanów się, co przyda ci się w prowadzeniu własnej działalności.
My w naszym przypadku zdecydowaliśmy się na druk ścienny, który był dla nas kompletną nowością. Ja ze swojej strony mogę dodać, że pracowałem w, u siebie w domu na home office i po prostu brakowało mi wyjścia do ludzi. Cały czas przed tym komputerem, cały czas powtarzanie tych samych czynności i jak zobaczyłem druk ścienny, to, to faktycznie oczy mi się zaświeciły. Raz, że jest to coś nowego, coś fajnego, coś, co mi się podoba, mm, możliwość ozdabiania ścian i wpływania na to, jak niektóre miejsca się dzięki nam zmieniają, poznawanie nowych ludzi, innych przedsiębiorców było dla mnie czymś, czymś mega ekscytującym i jak to zobaczyłem, to od razu wiedziałem, że chcę to robić.
To, co fajne jest w druku ściennym, to to, że każdy wchodzący w tę branżę jest na tym samym poziomie. Zauważ, że nikt tego nie zna, a wchodząc w branżę, która jest wysoko konkurencyjna, no są już mocniejsi gracze, którzy już mają pewne rzeczy rozkminione, nie? Czy to jest restauracja, w której musisz zadbać o miliard detali, czy to jest transport, gdzie jest bardzo wysoka konkurencja i ci więksi gracze często nie dadzą ci po prostu szans. To było fajne, że jest bardzo niski próg wejścia, jeżeli chodzi o to, nie?
Tak, ja myślę, że sporo osób sobie nie zdaje sprawy z tego, jeśli chcą wejść w jakąś branżę, która jest konkurencyjna, jak dobrze trzeba przekminić swoją ofertę, żeby ludzie wybrali ciebie, a nie dużą firmę, która ma dużo większe moce przerobowe i może zgnieść cię chociażby ceną, nie? Gdzie ty nie jesteś w stanie tego zrobić. To, to jest bardzo, bardzo ciężkie. Dobrze, że wybraliśmy, wybraliśmy taką branżę, nie? Bo się dobrze w niej, w niej czujemy. My też y, jesteśmy mocno energiczni, lubimy rozmawiać z ludźmi, lubimy poznawać nowych, ciekawych ludzi, więc to idealnie grało z nami i my od początku to czuliśmy.
Jeszcze tak, o takiej rzeczy, o jakiej pomyślałem, to jest to, że ten druk ścienny jest taki namacalny, nie? Po każdej robocie była super satysfakcja. W porównaniu do takiej pracy, o której ty mówiłeś w transporcie, to jest bardzo rutynowa sprawa i klikanie cały czas tego samego na kompie. A tutaj jednak pozyskujesz tego klienta, udaje ci się, idziesz tam, realizujesz to, widzisz ten efekt, widzisz reakcję tego klienta. To są same, same przyjemne rzeczy.
Trzy plusy i żadnego minusa.
Tak, my na początku naszej działalności chyba w pierwszym roku poznaliśmy już sporo osób odpowiedzialnych za eventy w Szczecinie. Na każdy event, jak przychodziliśmy nawet na jakiś jarmark bożonarodze, bożonarodzeniowy, to ja widziałem tego operatora, tego kogoś tam jeszcze. Zawsze to jest bardzo miłe się, się przywitać i, i znać takich po prostu ludzi.
Punkt numer dwa. Tryb prowadzenia biznesu.
Przed rozpoczęciem działalności zawsze polecamy zastanowienie się wcześniej, w jakim trybie będziemy chcieli prowadzić tę działalność.
Pierwszą opcją jest postawienie wszystkiego na jedną kartę, ale to wymaga chociażby poduszki finansowej i odpowiedniego przygotowania się.
Zdecydowanie tak. Jest to opcja, która może dać, powinna dać lepszy efekt, ale to jest opcja ryzykowna, bardziej ryzykowna i ja bym się na nią decydował yy, tylko w momencie, jeśli miałbym zapewnioną tą poduszkę finansową na kilka miesięcy.
No i to wymaga wysokiej determinacji, po prostu jasnej strategii. I z mojej perspektywy na pewno doświadczenia w, w sprzedaży tego typu usług. Osobiście wolimy bezpieczniejszą opcję, tą na jaką my postawiliśmy, czyli praca na zakładkę. Podczas y, pracy na etacie po godzinach sprzedawaliśmy tą usługę i w weekendy drukowaliśmy. Ja pracowałem tydzień na tydzień, byłem środa, środa w Polsce. Mati w weekendy mógł drukować, więc tak się zazębialiśmy, żebyśmy mogli to po prostu jakoś wspólnie, wspólnie połączyć. Plusem tego rozwiązania jest to, że masz bardzo niskie ryzyko, po prostu musisz przez jakiś czas skupić się na tym, żeby móc więcej popracować. Warto tutaj porozmawiać z rodziną, jeżeli ją macie, że słuchajcie, no teraz kilka miesięcy będzie trochę ciężej, no ale wierzę, że później będzie dużo lepiej.
No i to też taki idealnie się mówi, że w weekendy, ale zdarzało mi się drukować po, po godzinach i gdzieś, no ale to, to, to jest okej, tak jak wspomniałeś, musimy zakontraktować się z naszą rodziną, że teraz te najbliższe miesiące mogą troszeczkę ciężej wyglądać, sami jakby mm, być w tym i, i, i się na to przygotować.
Mm.
Trzeba dać jakiś wysiłek od siebie, no bez tego ciężko. No nam się udało, mm, były momenty zwątpienia oczywiście, ale, ale fajne jest, że akurat my byliśmy w dwójkę i jak jeden miał moment zwątpienia, to drugi go kopał w tyłek.
A zasadził panu ktoś kiedyś laczkiem kopa gdzieś?
Pamiętajcie, że wchodząc w nową branżę, gdzie jeszcze w, w ogóle mało kto wie, że jest coś takiego jak druk ścienny, może być tak, że w pierwszym miesiącu, dwóch czy trzech nie będzie takich efektów, jak wam się wydaje, że powinny być, więc warto się na to przygotować i warto też podważać to, co robimy, bo zdarzało nam się też tak, rozmawiając z ludźmi, którzy mówili, że roznieśli pięćset tysięcy ulotek albo wysłali ileś maili i po prostu nikt nie chce tej usługi, albo ona się nie przyjęła, albo coś. Warto sobie pomyśleć, że może problem jest w metodzie, którą stosujemy i ona może nie jest odpowiednia, może tam gdzieś jest jakiś błąd, nie? Warto się z kimś poradzić, kogoś, kto już ma w tym doświadczenie. Można zapytać zawsze nas, w naszej społeczności jest na to miejsce. Ostatnio napisał do nas jeden z naszych mm, członków naszej społeczności, że z chęcią by, by wystąpił na naszym kanale na YouTubie. Ma na to pomysł. Gorąco zapraszamy i już niedługo pewnie zobaczycie taki odcinek, więc to jest bardzo fajne. To pokazuje, że jest aktywny na społeczności, pomaga też ludziom, ma coś, czymś, czym może się podzielić, więc chce przyjść do nas, podzielić się tym z ludźmi, dać dodatkową wartość, a przy okazji zwróci oczy na swoją firmę.
Dobry plan.
Wracając do trybów prowadzenia biznesu, na jakie musisz się zdecydować, zanim wejdziesz w nowy biznes kosztem swojej pracy na etacie. Masz do wyboru dwie opcje, czyli praca na zakładkę albo poświęcenie stu procent czasu na e, rozkręcenie swojego biznesu. Jest jeszcze, na szczęście, opcja pośrednia. Opcja, z której korzysta na przykład teraz nasz przyjaciel Michał. Czyli zmniejszenie swojego zakresu godzin w pracy. Możesz dogadać się ze swoim szefem, powiedzieć, słuchaj, no chciałbym się zająć teraz czym innym, Może mógłbym pracować nieco mniej. Może mógłbym pracować tylko od poniedziałku do czwartku albo pracować po sześć godzin dziennie zamiast ośmiu. I ten dodatkowy czas przeznaczyć właśnie na swoją firmę. To jest fajna opcja, bo jednocześnie zostajesz jedną nogą w stałej pracy, z której masz pewny dochód, a z drugiej masz więcej czasu na rozkręcenie własnego biznesu.
Fajna.
Więc myślę, że jedną z tych trzech opcji możecie pod siebie dobrać, prawda, Mateusz?
Tak. Słowo klucz, które powiedziałeś, dobrać pod siebie, pod swoje gdzieś tam możliwości. To super, bardzo mi się to podoba.
No, główka pracuje.
Główka pracuje, no.
Główka pracuje.
A jeśli pracujesz stacjonarnie, a twoja praca nie wymaga regularnego pojawiania się w biurze, to możesz chociaż częściowo wynegocjować pracę zdalną i zaoszczędzony czas na dojazdach do pracy i z pracy przeznaczyć na swój własny biznes. Dodatkowo, jeśli twoja praca może być zdalna i możesz to robić na laptopie, to mógłbyś, jadąc na realizację druku ściennego, ustawiając i odpalając już drukarkę, podczas drukowania nadzorować ten druk i jednocześnie realizować rzeczy, które, które musisz zrobić w swojej pracy i po prostu pracować na laptopie.
Si.
My tak, my tak robiliśmy i to jest jak najbardziej okej. Pod warunkiem, że oczywiście dogadamy się z pracodawcą, że tak można, żeby nie było żadnych dziwnych sytuacji, że ty po prostu dwie, dwie roboty sobie tam robisz, nie?
Mm.
Więc tutaj ważna jest ta transparentność, no ale jeśli robota zostanie zrobiona, no to jest.
Why not?
Yes, of course.
Jak zacząć biznes w branży druku ściennego zatem?
Zastanów się, gdzie będziesz szukać i obsługiwać klientów. Czy chcesz działać lokalnie, czy jesteś w stanie, czy jesteś gotowy na wyjazdy po całej Polsce.
Tak, wybierz też swoją niszę. To jest ważne. Podkreślamy to, a mało kto mm, w ogóle z tym działa. Zacznij od tego, co już masz. Jeżeli masz doświadczenie, tak jak ja, w pracy w gastronomii, to odezwij się do wszystkich osób z gastronomii, które już znasz. Podrukuj w tych y, punktach gastronomicznych. Później będziesz miał fajne swoje portfolio w takich lokalach i będziesz mógł proponować to kolejnym lokalom, bo inne lokale gastronomiczne tobie już zaufały.
Strona internetowa i wizytówka Google, no to jest must have. Musi, musi to być zrobione, musi to być ładne, musi to być estetyczne i musi to wzbudzać zaufanie. Pamiętaj, że chcesz świadczyć usługę, której ludzie prawdopodobnie jeszcze nie znają, więc y, powinieneś ich po prostu przekonać do tego na każdym etapie, nie?
Plus social media. Bez tego w dzisiejszych czasach ani rusz. Często to ważniejsze od samej strony internetowej, no bo ludzie lubią gdzieś tam sobie dać follow, e, poinspirować się trochę, później e, trochę zmotywować oglądając jakieś storieski i dopiero podjąć decyzję. Takich e, przypadków mieliśmy sporo. Ktoś nawiązał z nami kontakt i dopiero po roku, e, po oglądaniu storiesek dojrzał do decyzji lub zauważył zastosowanie akurat w danym momencie, więc social media pod tym kątem są super.
Tak, trzeba to sobie tak zobrazować, że te nasze media społecznościowe czy, czy strona to jest po prostu nasze takie biuro sprzedaży, do którego zapraszamy klientów i jeśli tam będą obskurne ściany i, i porwana kanapa, to nikt nie będzie chciał od ciebie nic kupić i nie ubije z tobą nawet muchy w kiblu.
Po tym, co tu zobaczyłem,
Nie wiem, czy chciałbym z tobą ubić muchę w kiblu.
Budowanie marki w internecie warto zacząć robić jeszcze zanim przyjdzie do Was ta drukarka, dzięki czemu będziemy w stanie już znaleźć pierwszych klientów, dogadać z nimi szczegóły i w momencie, w którym przyjdzie do nas, do Was ta, ta drukarka, to będziecie mogli już świadczyć tą usługę.
Tak, dobra wiadomość jest taka, że my w Wall Printers dzielimy się naszym doświadczeniem, wszystkimi trikami i wskazówkami marketingowymi i dzięki temu jesteś w stanie znaleźć tych pierwszych klientów, bo korzystasz ze specjalnie ułożonego procesu.
Drugim aspektem wchodzenia w branżę druku ściennego jest nauka wykonywania realizacji i obsługa takiej maszyny. Warto zwrócić na to uwagę. Często ludzie wybierają samą drukarkę, porównują tylko urządzenia do siebie, a, ale według mnie to jest tylko jedna ze składowych całego, całego sukcesu. Warto jeszcze mm, czerpać wiedzę od, od kogoś, kto po prostu ma doświadczenie w szukaniu i pozyskiwaniu tych klientów, bo to jest bardzo ważne i w odpowiednim przeprowadzeniu tej realizacji i wyciągnięciu z niej jak najwięcej, żeby pokazać dalej i zainspirować innych.
W Wall Printers zapewniamy kompleksowe szkolenie techniczne. Wszyscy już chyba na tym kanale znacie Krzyśka, który przeprowadza całodniowe szkolenia z obsługi technicznej e, drukarki. Staramy się teraz, żeby mm, nasza społeczność była jak najlepiej przygotowana do tych szkoleń, żeby nie było tak, że przychodzą z pustą głową i nagle dostają masę informacji i później nie wiedzą, od czego zacząć, tylko już mają pewne materiały przyswojone. Później te szkolenie stacjonarne jest już takim, taką wisienką na torcie, gdzie mogą samodzielnie sprawdzić pewne rzeczy, podotykać, upewnić się, że wszystko wiedzą. Natomiast jeżeli chodzi o te szkolenie, no to opinie po nim są, są zawsze bardzo pozytywne i ludzie potrzebują takiego fizycznego kontaktu, żeby nie tylko uczyć się z samych filmików online. Co do filmików, mamy tego całą masę. Jesteśmy w stanie na każdy wasz problem, na każde wasze pytanie odpowiedzieć filmikiem, który mamy już dla was przygotowany. W związku z tym te wsparcie jest zazwyczaj natychmiastowe, dzięki temu, że już przerobiliśmy praktycznie każdy możliwy case. A do tego warto wspomnieć, o czym też być może już wiecie, że na czacie technicznym odpowiadamy w mniej niż pięć minut. A jaka to jest różnica względem standardowego supportu dostępnego u innych dystrybutorów? Ano taka, że jeżeli jesteś na realizacji u klienta, to dostajesz odpowiedź natychmiast.
Well, duh.
Jeżeli czegoś nie wiesz, jeżeli czegoś nie rozumiesz i z jakiegoś powodu nie możesz wykonać realizacji albo nie jesteś czegoś pewien, to zadajesz pytanie i dostajesz na nie odpowiedź jeszcze podczas realizacji. W przypadku standardowego supportu, no musisz napisać jakąś wiadomość i dostaniesz ją kiedyś, nie wiem, dziś później albo jutro, a to oznacza, że musisz wrócić do domu i wrócić na realizację dopiero jak będziesz to wiedział i będziesz przygotowany.
A zbudowaliśmy to w ten sposób, dlatego że sami zaczynaliśmy, jak wykonywaliśmy usługę druku ściennego, to nam po prostu tego brakowało i wiemy, jak to jest ważne, jak się stawia pierwsze kroki w tym biznesie i się jedzie do klienta, jest stres, Na początku są jakieś pomyłki często, więc warto mieć obok siebie kogoś takiego, kto, kto zawsze podpowie, sprawdzi, czy coś dobrze robimy.
Pamiętajcie, że sama drukarka to nie wszystko. Według nas najważniejsze jest odpowiednie przygotowanie, wdrożenie i później wsparcie w sprzedaży tej usługi. To jest jakby klucz. Jeżeli masz po drugiej stronie partnera, który już pewne e, tematy przerobił i potrafi ci pomóc, no to droga do sukcesu jest dużo łatwiejsza.
Tak, dokładnie.
Ja pamiętam sytuację tą pamiętną w Gryfinie, kiedy nie mogliśmy zdiagnozować przyczyny problemu, który powodował, że nie mogliśmy zrealizować po prostu tego druku na ścianie i kontaktując się z Chińczykami, próbowaliśmy do tego dojść metodą prób i błędów, no ale jak zabrakło nam części, no to zamówiliśmy ją z Chin. Przysłali nam tą część, czekaliśmy na nią krótko, bo dziesięć dni, ale po wymianie tej części okazało się, że to nie rozwiązało problemu. Więc musieliśmy znowu badać temat i zamawiać kolejną część. No to mogłoby się wciągnąć w nieskończoność, no a wiadomym jest, że no po miesiącu kontynu- kontynuować realizację to tak nie bardzo, nie?
Tak się nie robi.
My szczycimy się tym, że w przypadku, kiedy nasz klient ma jakiś problem, no to albo diagnozujemy go natychmiast przez internet i zazwyczaj macie części zapasowe już, które otrzymaliście w zestawie startowym do drukarki, więc możecie to szybko naprawić sa- samemu. A jeżeli problem jest bardziej złożony, no to też Krzysiek to naprawia tego samego dnia po otrzymaniu paczki i odsyła wam to najszybciej jak to możliwe. Więc to są takie rzeczy, o których raczej się nie myśli, a ta szybkość, ta nasza responsywność przekłada się na bezpośrednio później biznes, więc warto o tym pamiętać.
A raczej się nie myśli o złych rzeczach, jak się jest podekscytowanym dobrymi rzeczami, nie? A takie złe rzeczy się potrafią wydarzyć, więc yy, ostrzegamy o nich i podkreślamy tą wartość, bo my wiemy, jak to jest ważne, ze względu na to, że sami po prostu przez to przeszliśmy i mieliśmy takie problemy. To, co chciałbym tu jeszcze dodać, to pamiętajmy, że łącząc to z etatem, często drukujemy gdzieś tam w godzinach mm, takich bliżej, bliżej wieczornych. Pamiętajcie, że zawsze ktoś z naszego działu technicznego jest w stanie z wami się umówić, że powiedzmy mm, wykonujecie realizację o dziewiętnastej i byście poprosili, żeby ktoś tam po prostu czuwał, bo, bo stresujecie się, czy ewentualnie mm, może być taka szansa, że będziecie potrzebowali jakiejś e, podpowiedzi właśnie w, na tej realizacji. Na pewno e, ktoś z nas znajdzie się, kto, kto wtedy będzie dostępny i wam pomoże jak coś.
Wall printers.
I wszystko jasne.
Tak, zachęcamy szczególnie do korzystania z tej opcji właśnie mm, takiej asysty przez nasz dział techniczny przy tych pierwszych realizacjach. Czasami jest tak, że porywacie się z motyką na słońce i od razu po otrzymaniu drukarki idziecie na dużą realizację, która jest wymagająca, a wystarczy gdzieś tam dać nam znać, że słuchajcie, no jest przed nami taka realizacja, chcemy to zrobić dobrze, pomóżcie nam, nie ma, nie ma żadnego problemu.
Tym bardziej, że na naszej społeczności są drukarze z całej Europy, więc można wymienić się swoimi doświadczeniami i nawet jeśli my czegoś mm, nie zobaczymy z od danej strony, to przecież ktoś inny może, może dostrzec coś, więc to jest super.
Na koniec najważniejsza rzecz. Najtrudniejsze tak naprawdę jest podjęcie decyzji i wystartowanie, zrobienie tego pierwszego kroku.
Dzisiaj.
My też długo się zbieraliśmy, zanim rzeczywiście ta firma powstała, no teraz nie żałujemy.
Teraz nie żałujemy, jeśli tobie chodzi po głowie otworzenie własnego biznesu i marzysz o tym, to z naszej perspektywy lepiej jest żałować, że coś się zrobiło, niż po prostu za dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści lat spojrzeć wstecz i powiedzieć, kurde, szkoda, że nie spróbowałem.
Mhm. Jeśli chcesz więc dowiedzieć się więcej o branży druku ściennego, kliknij link w opisie i wypełnij formularz kontaktowy.
Nasz zespół z chęcią odpowie na twoje wszystkie pytania, przeprowadzi cię przez cały proces, pomoże w każdym aspekcie wejścia w tą branżę.
Dziękujemy za uwagę. Jeśli podobał Ci się ten film, to koniecznie zostaw łapkę w górę. Zostaw też suba, jeżeli interesuje Cię więcej materiałów odnośnie branży druku ściennego. Do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!
Cześć.